Witajcie w internecie, tutaj Olu z P S A Opolanin. Dawno nic nie publikowałem, więc z tym przedświątecznym klimatem wracam do tematu kolektora ssącego do D W dziesięć dwa zero T D C I. Kto pamięta, ten wie, że oryginalny plastikowy nie trzymał e, ciśnienia zadanego powyżej trzech bar, lubił sobie pęknąć, rozszczelnić się, upuszczać to ciśnienie gdzieś bokiem. Wyszedłem wtedy z pomysłem e, konceptu zrobienia go z innego materiału, aluminium. I detal wyszedł tak, zapraszam. Cały element wyląduje na produkcji po świętach, także jak tylko go dostanę, testy i od razu się z Wami podzielę, co jak wyszło. Z mojej strony na tą chwilę to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie, no i co? Wesołych świąt! <laughs> Piona, trzymajcie się, cześć!